Szanowni Państwo, jesteśmy już po cięciu sanitarnym. Zostały jedynie pędy zdrowe. Zdrowe, czyli takie, które mają właściwy kolor i są grubsze od ołówka. Tutaj pozwolę sobie pokazać Wam pęd, który uwolniłem. Zobaczcie, jaki on jest długi. Tak. I co teraz robimy z takimi pędami? Ano, bierzemy sekator, słuchajcie, i te właśnie zdrowe pędy, grubsze od ołówka, skracamy nad trzecim pąkiem. Jeżeli winorośl rośnie silnie, no to zostawiamy do 8 pąków na łozie. Jeżeli wolno, 3 do 5 pąków. No i słuchajcie, z takich pąków wyrośnie latorośle, czyli młode pędy. Na każdym będzie znajdować się zazwyczaj do 5 kwiatostanów. Pamiętajcie, że cięcie wykonujemy ostrymi i czystymi narzędziami, aby nie miażdżyć pędów, a ucinać je równo. Cięcie wykonujemy tak, aby rany były jak najmniejsze i gładkie, około 2 cm. Ja może pokażę na przykładzie 2 cm za ostatnim pozostawionym pąkiem. Gdzieś tutaj się znajdzie na pewno szybko jakiś przykład. O, tutaj na przykład. Zobaczcie, tak. Tu mamy ostatni pąk, 2 cm cięcie. I zobaczcie jeszcze, cięcie wykonujemy pod kątem, tak aby ewentualne soki, czy też jak spadnie deszcz, tak, woda spływała tutaj, nie na nasze pąki, tak? Czyli przeciwnie do pąków, w ten sposób. Nie wiem, czy to widać. Myślę, że tak. Rany po większych cięciach zabezpieczamy maścią ogrodniczą oczywiście. Teraz przejdę na drugą stronę i